Cześć! Witaj w ostatnim materiale związanym z podwyżkami i obniżkami. Czekają na Ciebie najcięższe zadania związane z tym tematem. Gdy okażą się one za trudne, spokojnie możesz w każdej chwili wrócić do wcześniejszych materiałów. Przejdźmy więc do zadań. Asia i Wojtek są rodzeństwem. W ciągu 2 lat wiek Asi wzrósł o 25%, a w ciągu 4 lat wiek Wojtka wzrósł o 80%. Oblicz, o ile procent wzrosła w ciągu tych 4 lat średnia ich wieku. Zróbmy do tego zadania pomocniczą tabelę. W wierszach mamy dwie osoby, Asia i Wojtka, a w kolumnach czas teraźniejszy, przyszły za 2 lata oraz przyszły za 4 lata. Za pomocą x oznaczmy wiek Asi teraz. Za 2 lata Asia będzie miała x plus 2 lata. Dodatkowo z treści zadania wiemy, że za 2 lata Asia będzie miała o 25% lat więcej niż ma teraz. Więc x plus 2 to się równa 1,25x. Dzięki temu równaniu możemy obliczyć, ile lat ma teraz Asia. Odejmijmy od obu stron x. Otrzymamy 2 to się równa 25 x. Obie strony równania możemy wymnożyć przez 4. Wychodzi nam, że x, czyli wiek Asi teraz, wynosi 8 lat. Za 2 lata w takim razie będzie miała 10 lat, a za 4 lata 12 lat. Zajmijmy się teraz Wojtkiem. Oznaczmy jego wiek teraz jako y. Wiemy, że w ciągu 4 lat wiek Wojtka wzrósł o 80%. Za 4 lata Wojtek będzie o 4 lata starszy, czyli będzie miał y plus 4. I to będzie równało się 180% y, czyli 1,8y. Znowu rozwiążmy równanie, by wyliczyć wiek Wojtka teraz. 1,8y to się równa y plus 4. Odejmijmy od obu stron równania y. 80y to się równa 4. Podzielmy obie strony równania przez 80. Dostajemy, że y to się równa 5. Czyli Wojtek ma teraz 5 lat. Za 2 lata będzie miał 7 lat, a za 4 9 lat.
Za zadanie mieliśmy wyliczyć, o ile procent wzrosła w ciągu tych 4 lat średnia ich wieku. Więc obliczmy średnią wieku rodzeństwa teraz oraz średnią wieku za 4 lata. Średnia pierwsza, czyli ta teraz, to się równa 8 plus 5 podzielone na 2, czyli 13 drugich, a to jest 6,5. Średnia druga to się równa 12 plus 9 drugich, czyli 21 drugich, a to jest 10,5. Średnia wieku Asi i Wojtka teraz wynosi 6,5 roku, a za 4 lata wyniesie 10,5 roku. Zauważmy, że średnia wzrośnie o 4 lata. Obliczmy więc, ile to jest procent. 4 nad 6,5 razy 100%. A to się równa w przybliżeniu 61,5%, czyli o tyle procent wzrosła średnia ich wieku. Magda jest stałą klientką salonu optycznego. Postanowiła skorzystać ze specjalnej oferty przedstawionej na rysunku obok i wybrała okulary, za które zapłaciła 1038 zł. Podaj początkowe ceny szkieł i oprawek wybranych przez dziewczynę, jeśli przed naliczeniem zniżki cena oprawek stanowiła 1/3 ceny szkieł. Z rysunku możemy odczytać, że Magda dostała zniżkę w wysokości 18% na oprawki i 12% na szkła. Oznaczmy przez X cenę szkła przed obniżką. Wiemy, że cena oprawek przed obniżką stanowiła 1/3 ceny szkła, więc 1/3 x to będzie cena oprawek przed obniżką. Zastanówmy się, ile zapłaciła Magda za szkła i za oprawki z naliczonymi zniżkami? Za szkła zapłaciła o 12% mniej, czyli x odjąć 12% z x, co daje nam x odjąć 12 setnych x, a to jest 88 setnych x. Na oprawki dostała 18% zniżkę, czyli zapłaciła za nie 1/3 x odjąć 18% z 1/3 x, czyli 1/3 x odjąć 18 setnych razy 1/3 x, a to będzie 41 150 x. Za całe okulary zapłaciła 1038 zł, więc 88 setnych x, bo tyle kosztowały szkła, plus 41 150 x, bo tyle kosztowały oprawki, to się równa 1038. Po wyliczeniu otrzymujemy, że x to się równa 900. Więc szkła przed naliczeniem zniżki kosztowały 900 zł, a oprawki stanowiły 1/3 tej kwoty, czyli oprawki kosztowały 300 zł. Kolejne zadanie brzmi: każdą krawędź w prostopadłościanie ABC zmniejszono odpowiednio o 5%, 10% i 15%. Oblicz, o ile procent zmniejszyła się objętość tego prostopadłościanu. Wyznaczmy objętość naszego startowego prostopadłościanu. Objętość to potocznie długość razy wysokość razy szerokość, czyli w naszym przypadku A razy B razy C. ABC. Wiemy, że długość A zmniejszyła się o 5%. Więc ile teraz będzie wynosiła? A odjąć 5% z A, czyli A odjąć 5 setnych A. A to się równa 95 setnych A. Długość B zmalała o 10%. Więc teraz będzie miała B odjąć 10% z B, czyli 90 setnych B. Analogicznie długość C, która zmniejszyła się o 15%, będzie teraz wynosiła C odjąć 15% C, czyli 85 setnych C. Gdy już wyliczyliśmy poszczególne długości prostopadłościanu, możemy obliczyć nową objętość. Będzie to 95 setnych A razy 90 setnych B razy 85 setnych C, czyli
726 750 milionowych
ABC. Obliczmy, jak zmieniła się objętość w stosunku do tej początkowej.
726 750 milionowych
ABC nad ABC, bo to była początkowa objętość. Po skróceniu zostaje nam
726 750 milionowych,
a zamieniając ten ułamek na procent, otrzymujemy
72,675%, czyli objętość zmniejszyła się o 27,325%.
Liczbę 60 zmniejszono o p procent. O ile procent należy zwiększyć otrzymaną liczbę, aby otrzymać ponownie liczbę 60? Mamy liczbę 60. Zmniejszamy ją o p procent. Oczywiście p procent liczone jest z liczby 60. Otrzymamy zatem liczbę 60 odjąć p procent razy 60. P procent to p setnych, więc mamy 60 odjąć p setnych razy 60, czyli 60 odjąć 60 p setnych. Po skróceniu 60 odjąć 0,6 p. Możemy zapisać to jako ułamek dziesiętny. Gdy już obliczyliśmy, ile wynosi nasza zmniejszona liczba, zastanówmy się, o ile procent musimy ją podnieść, aby ponownie otrzymać liczbę 60. Widać, że musimy liczbę zwiększyć dokładnie o 0,6 p, bo tyle wynosi nasza różnica. Ale ile to jest procent? Przedstawmy to najpierw w postaci ułamka. 0,6 p przez pomniejszoną liczbę, czyli przez 60 odjąć 0,6 p razy 100%. Wymnożę licznik przez 100. Będzie to 60p nad 60 odjąć 0,6 p, oczywiście procent. Możemy zauważyć, że każdy czynnik dzieli się przez 6. Więc otrzymamy 10p nad 10 odjąć 1 dziesiątą p procent. Więcej już nic nie możemy zrobić, więc to wyrażenie jest wynikiem naszego zadania. Czyli naszą liczbę 60 odjąć 0,6 p należy zwiększyć dokładnie o 10p nad 10 odjąć 1 dziesiątych p procent, by uzyskać ponownie liczbę 60. Wykonajmy do tego zadania sprawdzenie. Naszą liczbę pomniejszoną, czyli 60 odjąć 0,6 p, mieliśmy zwiększyć o konkretny procent, czyli o 10p nad 10 odjąć 1 dziesiątych p procent z naszej liczby, czyli z 60 odjąć 0,6 p.
I wtedy powinniśmy uzyskać naszą początkową liczbę, czyli 60. Jeśli tak się stanie, okaże się, że dobrze wykonaliśmy to zadanie. Obliczmy więc to. Liczbę przepisujemy, a procent zamieniamy na ułamek. By to wykonać, musimy podzielić ułamek przez 100 lub wymnożyć przez 1 setną, bo to jest to samo. Otrzymamy więc 60 odjąć 0,6p dodać 10p nad 10 odjąć 1 dziesiątą p razy 100. I to pomnożone jeszcze przez 60 odjąć 0,6p. Zauważ, że te dwa nawiasy można skrócić. Będziemy mieli wtedy 60 odjąć 0,6p dodać 10p setnych razy 6. A to będzie 60 odjąć 0,6p dodać 60p setnych. Po zamianie na ułamek dziesiętny będzie to 60 odjąć 0,6p dodać 0,6p, czyli 60. Więc zadanie wykonaliśmy poprawnie. To już na tyle zadań związanych z podwyżką i obniżką. Jeśli wykonywałeś ze mną wszystkie zadania z wszystkich trzech materiałów, to na pewno nic Cię już nie zaskoczy. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i zachęcam Cię do oglądania innych naszych materiałów.